Hollywood to świat, który został zaprojektowany tak, aby z zewnątrz wyglądać jak najpiękniej, ale wszyscy wiedzą, że wewnątrz potrafi być niezwykle brzydki. Niektóre hollywoodzkie gwiazdy, uwielbiane na całym świecie, okazują się zupełnie inne, niż mogła się spodziewać opinia publiczna. Czasami jeden błąd może przerodzić się w chaos, który niszczy karierę na zawsze. Oto najbardziej brutalne upadki w historii Hollywood. Kathy Griffin. Uwierzcie lub nie, ale Kathy Griffin była kiedyś wysoko cenioną i szanowaną komediantką w Ameryce. Zasłynęła w latach 90. Dzięki swoim stand-upom i inteligentnym parodiom teledysków oraz wydarzeń popkultury. Często chwalona za to, że była outsiderką w Hollywood myślącą nieszablonowo, zbudowała unikalną markę. Wszystko skończyło się dla niej jednak w maju 2017 roku, kiedy opublikowała w mediach społecznościowych krwawe i niepokojące zdjęcie, na którym trzymała maskę przedstawiającą odciętą głowę Donalda Trumpa. Zdjęcie, wykonane przez amerykańskiego fotografa Tylera Shieldsa, wywołało natychmiastowy skandal w kraju. Nawet najbardziej zagorzali krytycy Trumpa potępili decyzję Griffin o pokazaniu takiego obrazu, a niektórzy porównali to do działań terrorystów. W ciągu kilku godzin kariera Griffin legła w gruzach, straciła wszystkie swoje projekty, a jej trasa stand-upowa została odwołana. Mimo przeprosin i dalszej pracy Kathy Griffin nigdy nie odzyskała dawnej pozycji. Katherine Heigl. Hollywood nie brakuje niegrzecznych i roszczeniowych gwiazd, ale zazwyczaj są one tolerowane dla zysku. Dlatego wielu zaskoczyło, że Katherine Heigl zniszczyła jedną z najbardziej obiecujących karier w branży z powodu swojego trudnego charakteru. Po osiągnięciu wielkiej popularności w połowie lat 2000 roku, Heigl zaczęła gryźć rękę, która ją karmiła. Promując film Wpadka, Knocked Up w 2008 roku, publicznie skrytykowała produkcję, nazywając ją trochę seksistowską w wywiadzie dla Vanity Fair. Jej słowa wywołały pytania o jej integralność, szczególnie że krytykowała film, za który wcześniej przyjęła miliony dolarów. Heigl miała także reputację diwy na planie, co zaczęło zrażać do niej ludzi w branży. Punktem zwrotnym był rok 2008, kiedy publicznie zażądała wycofania swojej nominacji do Emmy za rolę w Chirurgach, Grey's Anatomy, twierdząc, że materiał, jaki otrzymała w danym sezonie, nie był wystarczająco dobry. Po tej krytyce jej postać została szybko usunięta z serialu, a Heigl została zablokowana w Hollywood. Próbowała wrócić na szczyt, ale bez sukcesów. R. Kelly. R. Kelly odegrał kluczową rolę w redefiniowaniu gatunku R&B w latach 90.
i 2000, osiągając szczyty list przebojów i zdobywając wiele nagród. Jednak jego życie zawodowe i osobiste zaczęło się rozpadać, gdy na jaw wyszły liczne oskarżenia o handel ludźmi, molestowanie seksualne i przestępczość zorganizowaną. W 2019 roku został oskarżony o 18 przestępstw, w tym pedofilię, pornografię dziecięcą i uprowadzenia. Te zarzuty szczegółowo opisano w głośnym sześcioczęściowym dokumencie Surviving R. Kelly, ujawniając, że prowadził kult seksualny, w którym wykorzystywał młode dziewczyny. W lipcu 2019 roku został osadzony w więzieniu w Chicago, gdzie przebywa do dziś. Louis C.K. Louis C.K. był jednym z najbardziej cenionych komików swojego pokolenia, ale jego kariera załamała się w wyniku ruchu MeToo. W 2017 roku pojawiły się liczne oskarżenia o niewłaściwe zachowanie seksualne, które sam potwierdził w oświadczeniu. W efekcie jego umowy z Netflixem zostały zerwane, a zaplanowane projekty anulowane. Choć próbował wrócić do łask, między innymi wydając własny stand-up w 2020 roku, jego reputacja pozostaje nieodwracalnie zniszczona. J.K. Rowling. Autorka Harry'ego Pottera była niegdyś uwielbiana na całym świecie, ale jej reputacja znacznie ucierpiała w ostatnich latach. Krytyka wobec Rowling zaczęła się od jej prób retrospektywnego u swojej serii, jak na przykład twierdzenie, że Dumbledore był gejem, co nigdy nie zostało jasno przedstawione w książkach. Największy skandal wywołała jednak w 2020 roku, kiedy opublikowała liczne tweety uważane za transfobiczne, co wywołało ogromną falę oburzenia, także wśród gwiazd związanych z ekranizacjami jej książek. Roseanne Barr. Po ogromnym sukcesie serialu Roseanne w latach 90. aktorka powróciła na ekrany w 2018 roku, a nowy sezon zdobył ogromną widownię. Jednak po zaledwie tygodniu od zakończenia emisji Barr opublikowała rasistowski tweet skierowany do Valerie Jarrett, byłej doradczyni Baracka Obamy. W efekcie serial został natychmiast anulowany, a Barr utraciła wszystko. Ellen DeGeneres. Ellen DeGeneres przez lata była symbolem dobroci i życzliwości, ale w 2020 roku ujawniono, że za kulisami jej programu panowała toksyczna atmosfera, pełna mobbingu i złego traktowania pracowników. Chociaż Ellen publicznie przeprosiła, nie zdołała odbudować swojej marki, a oglądalność jej programu gwałtownie spadła. Milli Vanilli. Duet Milli Vanilli zdobył ogromną popularność w 1989 roku, ale ich kariera zakończyła się w chwili, gdy ujawniono, że nie śpiewali swoich piosenek, a jedynie udawali na scenie. Publiczne przyznanie się do oszustwa zniszczyło ich reputację, a jeden z członków zespołu, Rob Pilates, zmarł tragicznie kilka lat później.
Shane Dawson. Shane Dawson był jednym z pionierów YouTube, ale jego kariera została zniszczona w wyniku serii skandali w 2020 roku, znanej jako Carmageddon. Oskarżenia o rasizm, manipulacje i inne niewłaściwe zachowania, a także publiczne załamanie nerwowe sprawiły, że całkowicie zniknął z internetu. Harvey Weinstein. Harvey Weinstein był jednym z najpotężniejszych producentów filmowych w Hollywood, ale jego upadek zapoczątkował ruch MeToo. Po latach oskarżeń o molestowanie i przemoc seksualną, w 2020 roku został skazany na 23 lata więzienia, co zakończyło jego karierę i wywołało ogromne zmiany w branży filmowej. Upadki gwiazd Hollywood i celebrytów z całego świata pokazują, że życie w blasku fleszy to często mieszanka sukcesu, presji i skandali. Każdy z przedstawionych przypadków jest dowodem na to, że nawet najsilniejsza pozycja w showbiznesie może zostać zniszczona w ciągu kilku chwil. Sława, pieniądze i uznanie publiczności to jedynie fasada, która może skrywać wiele tajemnic od kontrowersyjnych decyzji, przez niewybaczalne błędy, aż po poważne przestępstwa. Co sprawia, że niektóre gwiazdy tak spektakularnie upadają? Czy to kwestia ich własnych wyborów, nieustannej presji bycia doskonałym, a może chciwości i braku granic w walce o uwagę? Jedno jest pewne, dla niektórych granica między sukcesem a porażką jest wyjątkowo cienka, a świat mediów nie wybacza błędów tak łatwo. Choć większość z tych osób próbowała odbudować swoje kariery, niewielu z nich udało się odzyskać dawną sławę. Upadki takie jak te mogą być przestrogą zarówno dla gwiazd, jak i dla nas, widzów, by patrzeć na sławę z odpowiednią dozą dystansu. Warto pamiętać, że za każdym sukcesem kryje się człowiek ze swoimi słabościami i błędami. Jeśli podobał Ci się ten materiał, zostaw łapkę w górę i subskrybuj kanał, by nie przegapić kolejnych odcinków. Daj znać w komentarzach, który z upadków był dla Ciebie najbardziej szokujący i dlaczego. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmie.